Piękny dzionek w mieście. Obudził mnie upał, bo możecie wierzyć albo nie. Teraz już jak przewietrzyłem, to trochę spadło, jest trzydzieści pięć. No a było trzydzieści dziewięć stopni i mnie upał po prostu budzi. Nie potrzeba na Vanlife'ie budzika. Taka zaleta. Odpalam i jadę. Wyczaiłem na autostradzie jeden prysznic darmowy. E, tam się po drodze wykąpię. No i tak mi minie niedziela powoli. E, lubię się kąpać na autostradzie, bo nie zużywam mojej wody. A, a ta woda no nie jest w nielimitowanych ilościach. Także muszę na nią też zważać. Identyczna sytuacja jak wtedy, kiedy jechałem tu pierwszy raz. Czyli koło Szczecina. Upał niesamowity. Jadę nad morze, a tu pogoda się psuje. I pokażę wam teraz, zobaczcie, jak to wygląda na Ventusky'u. Cała Polska grzeje, a fragmencik nad morzem nie. <laughs> O, urlopowicze to mają tu ciężko. Nie wiem, czy wam kiedyś nagrywałem taki, taki prysznic na S trzy. Wygląda w ten sposób. Wykąpać się da, a to jest najważniejsze. No i takie coś to ja rozumiem. Świeżutki, wykąpany, całkowicie ogarnięty. Jeszcze, a nie, wody tu nie będę lał. Nie chce mi się węży rozkładać do dwóch butelek. No, jestem gotowy. Jadę na Wrzosowo z powrotem do Odyna i seniora. Senior gdzieś tam buszuje na plaży, ale mówi, że jest ogrom ludzi na plaży, pomimo takiej pogody nie idzie zaparkować. Więc wieczorkiem poszukiwania będą ciekawe. Oby, no fajnie by było coś w końcu więcej znaleźć. Dziwnów i nasza ulubiona miejscówka w Dziwnowie, czyli miejsce przy samym moście. I ta miejscówka nazywa się Kocią Miejscówką. Dlaczego? Bo są tutaj trzy albo cztery takie wypasione, grube koty. I zawsze tam... O, jednego już tam widzę, ale jest tak daleko, że praktycznie nic nie zobaczycie.
A ty nie umiesz normalnie stanąć?
To znaczy?
Nie wiem. Powiedz mi, powiedz mi, kto cię...
To jak nie wiesz, to, to co co mówisz? <laughs> Senior tu narzucił takie tempo na poszukiwania, że ja nawet nic nie nagrałem. Wrzuciłem na szybko tylko słoik do środka, bułkę wrzuciłem.
Wiesz co, ja... Żeby było szybciej, to ja ci pomogę zjeść to. <laughs>
Patrzcie go. I na szybko, na szybko coś podjeść i idziemy na poszukiwania.
Bo jestem, jestem debeściak.
Ile masz? siedemnaście, osiemnaście złotych? A wcale długo nie był.
I te złoto, i te złoto, <laughs> o głupcu.
I to złoto.
I znowu zawału mało nie dostałem.
No, ale daleko jeszcze czy nie?
Nie wiem, pierwszy raz będę ten szedł.
Nie no, byłeś już, no. No Tadziu, daleko jeszcze.
Ale i tamtędy.
<laughs> Pięknie jest. Pogoda jest w sam raz do poszukiwań. Przyszliśmy dosłownie na koniuszek miejscowości, tam gdzie jest wpływ do, e, do tego portu, do rzeki. No i idziemy w stronę miasta. To nie była najmądrzejsza decyzja, żeby iść we dwóch na sam koniec, gdzie nie ma ludzi. I po pustyni jest w końcu żelazna monetka. Po pustyni w sygnałach dwadzieścia groszy, ale już żelazne, bijące na typowo żelazo. Klik, gotowe. Koniec plaży na dzisiaj. Przeszliśmy, nie wiem, z kilometr maksymalnie, coś takiego. I to jest niesamowite, jak plaża wysysa energię. Jak miałem taką chęć na poszukiwania, to kilometr, dwadzieścia groszy i jeden kolorowy sygnał skutecznie to niszczy. Jadę chyba na Mazury. Coraz bardziej mi się chce... Podobało mi się, podobały mi się te jeziorka ostatnie, te kopanie P R L-i. To jest chyba bardziej w moim stylu niż szukanie na plaży. Jakoś mnie to ostatnio nie jara. W międzyczasie, nie nagrałem tego przed wyjściem, odwiedził nas widz, który podarował nam słoiki z buraczkami swojskimi i z kalafiorem na ostro. Dlatego spiżarka wyciągnięta i trzeba tu trochę przeorganizować miejsce, poustawiać i jakoś to ładnie spakować. Nic wtedy w ten dzień więcej nie nagrałem, także od razu szybkie przejście do następnego. Kolejny dzień. Pierwszy raz mnie temperatura nie wygoniła z samochodu, bo jest średnio ciepło, dlatego też wlatuje grzałeczka, żeby trochę podgrzać wodę. Okej, sprawdźmy jak temperatura. Bez zmian. To jeszcze musi się z godzinkę albo lepiej nawet robić. Wolę nie wkładać łapy gdzieś, gdzie jest dwieście trzydzieści voltów, dlatego najpierw sobie to wyciągam. Co się dzieje w obozowisku? Po wczorajszym live'ie zmobilizowaliście Tadeusza do bigosu. I dzisiaj będzie bigos. Grzałka wyciągnięta. Przez dobrą godzinę czytałem sobie o hulajnogach elektrycznych, bo szykuje się współpraca. I to ciekawy temat do kampera, bo ja już od dawna mówię o hulajnodze elektrycznej albo rowerze. Nie wiem, które jest lepsze, więc ze współpracy wziąłem dwa i sobie zobaczę, porównam. Ciekawe, jak się będzie kąpało. Wiatr jest zimny, ale woda powinna być, znaczy powinna być, jest ciepła. Dobra, biorę się do kąpieli. Coś cudownego, jaki luksus, aż ze mnie parowało, ale tutaj już jestem lekko spóźniony. Bigos Tadziu zrobił. Trzeba wziąć swoje
To nie jest bigos, to jest, to jest mięso z kapustą.
mięso z kapustą. Żaden bigos.
To Gorący!
Wygląda pysznie. Recenzję już słyszałem, że jest dobre. Jeszcze tylko podobno ziemniaka do tego brakuje. Idę do mojej ciemnicy i tutaj sobie... No muszę trochę poczytać, bo jestem noga z hulajnóg elektrycznych, a wypadałoby coś wiedzieć, jeżeli mam mieć współpracę z czymś takim.
Procent. Urządzenie nie reaguje na przycisk włączenia. Czyli to wygląda na to, że B M S odciął całkowicie ogniwa, tak? No ogniwo może być prześwietlone, nie?
Szczerze?
Na przykład.
Bardzo dobre.
Hmm, dobra.
I muszę kiedyś z Tadeuszem pojeździć, żeby mnie nauczył gotować takich rzeczy.
No na to wygląda, że ten B M S jest odcięty, nie? B M S to jest skrót od baterii.
Ale to już w dużym kamperze. Bo w takim by mi się nie chciało tego robić. To już tam chyba na dwa palniki było robione. Z ciekawszych rzeczy ekipa przyjechała, którą możecie już znać. Elmo Tourneo. Dzień dobry.
Dzień dobry, widzowie.
Skąd możecie znać tę ekipę? Ano, tym pięknym Fordem poszukiwaliśmy kamerki, jak zginęła w majówkę. No i tak sobie tutaj siedzimy. Cały dzień dzisiaj tutaj lata. Ale w pewnym momencie, jak przeleciał nad nami, dosłownie może z siedem metrów nad ziemią, taki huk i takie wrażenie to zrobiło. Coś niesamowitego. Jak potem wleciał nad wodę, to już tak zszedł praktycznie na dwa metry. No, niesamowite wrażenie. Trochę się popisywał, albo jakieś szkolenia mają, ale no, no jak przeleciał idealnie nam nad kamperami, tak z siedem metrów, no o drzewo by mógł zahaczyć. Niesamowite było to, niestety nie miałem kamery i nie nagrałem. I tak poluję na niego, żeby jeszcze raz tak przeleciał. Sklepik przede mną. Sklep i stacja, bo trzeba znaleźć gdzieś drewno. Miejscówki vanlife'owe mają to do siebie, że są wyzbierane ze wszystkiego, z każdego drewna jakiegoś patyczka. Wszystko wyzbierane, bo każdy robi ogniska. I ognisko sobie robimy dzisiaj z kiełbaskami. Coś innego niż grill. Pierwszy sklep Dino. Tam też mogą mieć drewno, a jest bliżej. Tak mi się kojarzy, że było drewno w Dino, ale pewności nie mam. Czy to tylko były węgielki? Węgielki są na wejściu, ale drewna chyba nie będzie. Może na tej stacji. Ja w życiu drewna nie kupowałem nigdzie w sklepie, więc nie wiem, gdzie szukać. Zupka na jutro rano. Przyprawa do mięsa i kiełbaski. Wszystko, nic więcej w Dino nie będę kupował. Chyba na stacji paliw to drewno się da kupić. Tak mi przynajmniej mówili, bo tutaj nie widzę. Misja zakończona niepowodzeniem. Nie ma drewna na Orlenie, ani tu, ani w Kamieniu Pomorskim. B P w Pobierowie ma, czyli czternaście kilometrów i piętnaście minut przede mną. Podejście numer dwa, Biedronka i B P w Pobierowie i tutaj podobno jest.
No i proszę. Tylko teraz ile ich wziąć? Takie jedno to raczej nie starczy. Może jedno takie i ze dwa, trzy e, takie większe kawałki drewna. Coś koło tego trzeba będzie zabrać. I znowu lampeczka spadła. Ona mi co chwilę spada. Musi iść gdzieś, o, tutaj. Kupiłem jednak w kartonach, bo jest złotówka różnicy, a tego drewna jest prawie dwa razy więcej. Dwa takie kartony to już nam starczą na... O, nawet i z północy. Nie będziemy narzekać. Cztery dychy to kosztowało, jakby ktoś pytał, na takie jedno długie ognisko. Przybyłem z drewnem, zaraz się ogrzejemy. Ale jaka tu się atmosfera w ogóle zrobiła. Tam już wszędzie mgła. Tutaj, no już minimalnie po zachodzie słońca. Ale będzie fajnie sobie ognicho tu zrobić. Przyrządy do grilla gotowe. Jedno, drugie. E, kijek to dostałem od Janka. I nóż, żeby naciąć kiełbaski. Więcej mi do szczęścia nie potrzeba. Nie wiem, czy to kiedyś pokazywałem, ale to siatkowe palenisko jest genialne. Ani popiół nie przelatuje, ani w ogóle miejsca to nie zostawia, w sensie śladu, nie wypala trawy. Coś cudownego. Takie coś do nowego busa trzeba będzie sobie też kupić. Jest mi lekko zimno i ubrałem bluzę i chyba właśnie na dniach, czyli no dzisiaj albo wczoraj skończył się już sezon nad morzem. E, dzisiaj już w Dziwnówku Wesołe Miasteczko się złożyło, co oznacza, że no chyba jest tutaj po sezonie i ta zimna pogoda nadeszła teraz. Wieczory są naprawdę chłodne, więc dwa trzy dni zwijam się na Mazury na tydzień, potem na zlot odyńców i do domu budować kampera. Para z ust już leci, to nie jest dobry znak. Już jest naprawdę źle. Buty i spodnie, których nie widać. Nic więcej wam już nie nagram, bo i słońce zachodzi, timelapsik wieczorny i może dopiero coś w busie. Ale to zależy, bo mamy dużo drewna. Będzie długi, długie ognisko, grill, ognisko z kiełbaskami. Dzień dobry, witam w kolejnym dniu. W dniu, w którym ma być nurkowanie i nie ma odwrotu. Pogoda piękna, zaraz tylko sprawdzenie kamery, czy nie ma fal i do wody. Chmurek, no minimalne takie są. Nie będzie tutaj żadnego zachmurzenia, nie będzie padać. Nic się złego nie może wydarzyć. Chyba że się utopię.
Ból, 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 ból.
No lepiej naprawdę być nie może, bo jak się da na pełny ekran, to jest jeziorko, no. Jadę dzisiaj, nie ma co się tam przejmować, przecież zaraz się człowiek nie utopi. Minie pewnie z minuta. <laughs> Nie, jak się będzie wszystko bezpiecznie i ostrożnie robiło, to będzie ok.
I sprawdza się bardzo dobrze zasada van liferów, którą znam od Andrzeja, że im gorszy dojazd na miejscówkę, tym lepsza miejscówka, ale trochę tych dziur trzeba pokonać. Niestety widzicie po ludziku, że nie jest jakoś bardzo lekko. No dobra, jest bałagan, ale niech tak zostanie. Biorę całą torbę, mogę zostawić sobie urato- uratowników, już z nimi gadałem. Następne ujęcia już będą spod wody, bo biorę moje stare GoPro pod wodę, nie biorę nowego. Szkoda go brać do słonej wody, bo tutaj widzicie sól. Tam wszędzie zalepiłem mikrofony, to wszystko już jest do mocnego czyszczenia, dlatego wolę jedno mieć brudne niż oba. Ech, mam stresa, ale idę. Fajnie będzie, fali nie ma, byłem zobaczyć, będzie dobrze, jestem dobrej myśli.
Wykąpałem się, poprzebierałem się. Fajnie się szuka, tylko Nemo mi się albo popsuło i jest dziurawy wąż, albo ta antenka, która pobiera wodę, nie jest do końca szczelna na o-ringu i co chwilę brałem oddech i pełen wody był. I, i, i nie było to zbytnio komfortowe. Zresztą mogliście słyszeć przy pracy kompresora, że ja wdycham też wodę, dlatego średnio się komfortowo szukało. Muszę ogarnąć, co jest nie tak z tym Nemo. E, kolejna rzecz to zmarzłem mimo wszystko w pianie nawet e, w tej wodzie. Ale jestem zadowolony, bo nakopałem monet, a o to mi chodziło. Przyjemnie mi się kopało i te ujęcie, jak on... No lubię to, po prostu to lubię. Z takich ciekawostek, zobaczcie jeszcze, co tutaj się dzieje. Ktoś ma prywatne grzyby. Ile ich tu wszystkich jest, podgrzybki i to... Kurde, tu wiaderko całe można uzbierać, albo i nawet więcej. Ale ktoś ma fajnie. W sensie, ja tam jakoś super nie lubię grzybów, więc... Więc po mnie to spływa, ale wiem, że ludzie chodzą po lesie i szukają, a tu proszę, ktoś ma na podwórku. Jedziemy?
Jadzie.
Tak jest, kowboju. Powrót do obozowiska i gruntowne sprzątanie, bo po poszukiwaniach plażowych seniora zostało trochę piaseczku, ale tu wszystko i tak wysprzątam sobie. Wysuszę, bo no zmoczyłem dzisiaj dużo sprzętu. Wstępne podsumowanie sobie już wyrzuciłem, niech to też schnie. No ale zobaczcie, ile tych monetek jest. I zero biżuterii znowu. Nie wiem, albo ja mam pecha, albo to jest jakaś dziwna sprawa. Buty na dach, bo mokre. I zaraz obiadek. A na obiadek co? Gulaszowa, węgierska. O, jeszcze trzy moje kiełbaski zostały po grillu. No to w sam raz jeszcze się może ugotuję, bo już smażyć mi się nie bardzo chce.
W końcu muszę zrobić tą zupkę, bo jest godzina dziewiętnasta trzydzieści, a ja muszę sobie zrobić śniadanko i trochę pomontować, bo mam zaległości. Zabunkrowałem się. Pełno komarów jest tutaj. I niestety, ale nie chcę, żeby były w środku, więc muszę się zabunkrować. Jestem wam winny podsumowanie. I we współczesnych monetkach jest około siedmiu złotych. Tylko no widać przewagę groszówek, pięciogroszówek, drobnych nominałów, jakieś kawałki żelaza i innego dziadostwa. Oprócz tego P R L i to w sporej ilości, widać, że są takie dosyć mocno poleżane. Zresztą te tak samo. Także masa P R L-i, moneta czechosłowacka, osiemdziesiąty rocznik i kolcok zbita spłonka, sam ołowiany kolcok, w środku pusty. Tak by się to prezentowało, ja jestem mega zadowolony. Zapomniałem nagrać jakiegokolwiek zakończenia wtedy wieczorem, więc yy, koniec. Dzięki wielkie za oglądanie. Widzimy się w niedzielę. Dzięki za to, że wytrwaliście do końca. Na razie.